Zadanie 29. Do zadania 29 mamy dwa pytania. Pierwsze pytanie rozwiążę w tym odcinku, na drugie pytanie odpowiem w kolejnym odcinku. I popatrzmy. Dany jest ostrosłup, którego podstawą jest kwadrat o boku 6. Jedna z krawędzi bocznych tego ostrosłupa ma długość 12 i jest prostopadła do płaszczyzny podstawy. Ja już tutaj wykonałam taki rysunek pomocniczy. Uzupełnij zdanie, wpisz odpowiednią wartość liczbową w wykropkowanym miejscu. Objętość tego ostrosłupa jest równa. I tutaj to, co możemy sobie wypisać z treści zadania, to jest to, że odcinek AB jest taki sam jak odcinek BC, odcinek jest taki sam jak odcinek DC i odcinek AD. Oznacza to, że tutaj po prostu w podstawie tego ostrosłupa jest kwadrat. Możemy sobie zapisać, że ma on długość po prostu A. I teraz widzimy, że jedna z krawędzi bocznych tego ostrosłupa ma długość 12 i jest prostopadła do płaszczyzny podstawy, czyli odcinek AS to jest ten, o którym mowa, i on ma długość 12, przy czym zwróćmy uwagę, że ten odcinek AS jest jednocześnie wysokością tego ostrosłupa. I teraz w jaki sposób liczymy objętość ostrosłupa? Musimy 1/3 pola podstawy przemnożyć przez wysokość. Jeżeli chodzi o pole podstawy, to tutaj będziemy mieli po prostu pole kwadratu, czyli bok razy bok, co oznacza, że pole podstawy to jest nic innego jak 6 do kwadratu, czyli jest to wartość równa 36. W związku z powyższym teraz już możemy od razu podstawić to wszystko do wzoru, czyli będziemy mieli 1/3 razy 36 i razy wysokość, czyli razy 12. Co możemy tutaj dalej zrobić? Możemy oczywiście to skrócić. Tu będziemy mieli jedynkę, tu będziemy mieli 12, w wyniku czego uzyskujemy 1 razy 12 i razy 12, co oznacza, że objętość jest równa 144. Ponieważ nie mamy jednostek, to zapisujemy, że mamy tutaj 144 jednostek sześciennych, czyli zapiszmy tutaj, że objętość jest równa liczbie 144 jednostek sześciennych.